Witam ponownie na moim kanale o medycynie na luzie, bez pośpiechu, bez przesądów, bezinteresownie i rzeczowo. Nazywam się Sylwester Minko, jestem emerytowanym lekarzem, doktorem nauk medycznych, specjalistą w anestezjologii, medycynie ogólnej, medycynie bólu i w akupunkturze. No więc powspominamy trochę dalej, jak to było w tej Polsce Ludowej. Przy okazji wyjazdu do Niemiec, ponieważ moja żona miała tam rodzinę w mieście Duisburgu, to jest serce Zagłębie Ruhry, przypomniało mi się jeszcze, jak to przygotowano nas w czasie studiów do wyjazdu na zachód. A więc trzeba było pójść do Rady Okręgowej, to jest też, mieściła się na Fredry. Przed wyjazdem, ja musiałem przed wyjazdem do Jugosławii też tam pójść. Było takie małe zebranie, jeden z referentów właśnie referował, jak powinniśmy my, polscy studenci z krajów socjalistycznych, zachowywać się w tych krajach właśnie, w tych krajach zachodnich. Jugosławia nie była aż tak zachodnia, ale w każdym razie byłem zobowiązany wziąć w tym udział. No więc jako przykład, trzymajcie się bardzo skromnie, prawda, uważajcie na podchwytliwe pytania, bo jak wiecie, kontrwywiad czy Zachód jest zainteresowany tym, jak to jest w Polsce, żeby przedstawił ten nasz ustrój socjalistyczny w bardzo krytycznym świetle. No i mówi właśnie, kiedy on sam podaje przykład, no wiecie, no siedzimy sobie tak gdzieś w szpitalu, rozmawiamy, no i pada pytanie, co polscy studenci wiedzą o Marksie? No więc ten referent tak z zamysłem mówi, no ja odpowiedziałem, myślę, że wiele. Takie odpowiedzi musicie dawać mniej więcej, takie, które by waszą tutaj, wam nie mogły w żaden sposób zaszkodzić, a też naszemu ustrojowi tak samo nie. No więc jak powiedziałem, moja żona miała rodzinę jeszcze z czasów przed pierwszą wojną światową, która żyła w Duisburgu, to jest serce Zagłębie Ruhry. I teraz z perspektywy dzisiejszej zastanawiam się, jak to było możliwe, że ja, mając już ponad 20 lat, skończyłem wykształcenie akademickie, jakie miałem wtedy wyobrażenie o Republice Federalnej Niemiec.
Na wakacje można było jechać do Włoch, do Hiszpanii, do Holandii, do Danii, naturalnie też do Finlandii, <laughs> bo widzieliśmy, ale do Niemiec? Przecież tam jest ciemno, głucho, brudno i pełno swastyk. Oni, że to przecież jest państwo faszystowskie. Takie mieliśmy wrażenie. No oczywiście jeszcze z tych 68 lat, że tam się tłuką, że studenci demonstrują, że wszystko. Słuchajcie, pojechaliśmy tam. No muszę powiedzieć, otworzyły mi się oczy. Nie wiem, czy pamiętacie, była wtedy taka moda, to były lata 70., moda noszenia białych skarpetek i sandałów. Jak w Poznaniu wyszło się do miasta rano i wróciło się po południu i zdjęło się sandały, to było widać, gdzie te sandały przebiegały na tych białych skarpetkach. Były takie paski. A tam, w tym Duisburgu, w mieście, gdzie była huta Thyssena, jest do dzisiaj, gdzie było zapylenie, gdzie nam mówiono, przecież to jest brudne, pełno kurzu, pełno dymów i tak dalej. Przed hutą Thyssena park. Na parku zielona trawka. Pasą się króliki. Tuż przed wejściem do huty. Poszliśmy, pospacerowaliśmy tu i tam i nagle zdejmuję te sandały i nie widać żadnych śladów na tych sandałach. Nie do wiary. Jak mocna była propaganda wtedy, że człowiek, który miał już wykształcenie akademickie, miał tego rodzaju wyobrażenie. Jeden z krewnych, właściwie mąż jakiejś tam ciotki, pokazał nam pięknie, jak oni czyszczą zęby takim aparatem do czyszczenia zębów elektrycznych. Ja sobie mówię, myślałem wtedy, <laughs> no to już to zniewieściały Zachód, że oni nawet nie potrafią sobie rzeczywiście tego wysiłku zrobić, żeby wyczyścić zęby przy pomocy maszynki elektrycznej. No dzisiaj to już jest wszystko. Także tak to wyglądało. Oczywiście wróciliśmy stamtąd. Jak zacząłem to opowiadać, to wszyscy na mnie patrzyli, jakbym wrócił z innej planety. Że jak można w ogóle pojechać do RF, do Republiki Federalnej Niemiec na wakacje. Wszędzie można, ale nie tam, przecież tam nic nie ma do zobaczenia. Jest i to bardzo wiele ciekawych rzeczy. No dobrze. Po 2 latach pracy na W Instytucie Pediatrii, w Zakładzie Anestezjologii Dziecięcej trzeba było rozpocząć myśleć o doktoracie, bo jak powiedziałem, studia doktoranckie wyglądały w ten sposób, że po 3 latach trzeba było mieć już obroniony doktorat. To zobowiązywało z jednej strony mnie, ale z drugiej strony też mojego promotora, czy w tym wypadku promotorkę, to była pani docent Brodzińska wtedy. I pewnego pięknego dnia dostałem od pani docent taki reprint, to znaczy kopię artykułu, który się nazywał Critical Analysis of Traumatic Shock Models. To znaczy krytyczna ocena różnych modeli eksperymentalnego wstrząsu urazowego. Taki był tytuł tego referatu, tego reprintu. No i dała mi to tak, no niech co pan przeczyta i się niech pan zastanowi. No dobrze. <laughs> Przeczyta i zastanowi. Po pierwsze, moja znajomość angielskiego sprowadzała się do tego, że mogłem rozmawiać normalnym językiem na tyle codziennym, ale nie czytać literaturę medyczną. No więc to musiałem przetłumaczyć. Oczywiście nie znałem nikogo, który by mi to przetłumaczył, a jeżeli już nawet to wziął za to pieniądze, no więc zacząłem tłumaczyć. Mówię, to mi się tak czy owak przyda, bo żeby w ogóle napisać pracę doktorską, trzeba mieć ileś tam pozycji, które ja miałem powyżej 100 pozycji z literatury zachodniej, przynajmniej jedną ze Związku Radzieckiego, którą też jakoś tak znalazłem, ale to nawiasem mówiąc. No więc po 2 tygodniach mniej więcej intensywnej pracy przetłumaczyłem ten artykuł. Po następnym tygodniu przedłożyłem pani docent plan mojej pracy doktorskiej. Była nieco zaskoczona, że to wszystko tak przeszło, ale no dobrze. Plan polegał na tym, że musiałem zrobić eksperyment na królikach w pracowni eksperymentalnej i badałem różne sposoby leczenia na przebieg wstrząsu urazowego, który był według tego modelu tych wstrząsów, który przeczytałem, opracowany. No więc trzeba było pójść tam, trzeba było zorganizować badania laboratoryjne, badania układu krzepnięcia krwi, bo to było bardzo istotne, badania histologiczne łącznie z badaniami w mikroskopie elektronowym. No więc poszedłem. Pracownia eksperymentalna, jak już wspomniałem poprzednio, była dumą Zakładu Anestezjologii. Pan profesor Jurczyk to wtedy bardzo ładnie zorganizował. Wszyscy chcieli tam robić te eksperymenty. No więc poszedłem porozmawiać z panem Moszykiem. Pan Moszyk był szefem tej pracowni eksperymentalnej.
Nie wiem, jakie było jego wykształcenie, chyba był felczerem albo pielęgniarzem, w każdym razie on stał w hierarchii partyjnej nieźle, no i dlatego został kierownikiem tej pracowni. No to muszę coś wziąć, jakiś materiał pomocniczy. Musiałem się do pana Moszyka zgłosić i przedstawić mu plan, który on, prawda, łaskawie zaakceptuje. Pan Moszyk siedział, rozwarty, palił papierosa. No a ja mu mówię, jak wyobrażam sobie ten przebieg pracy. Mówię, ja będę mniej więcej o godzinie 4 rozpoczynał, wywołam to i to rzeczy. Łe, panie, to ja panu to nie mogę pomóc, bo ja przychodzę dopiero o 10. No dobrze, no ja spróbuję może raz. Łe, proszę pana, tak to nie idzie, bo o 6 to, bo o 6 krew pobrać, to przecież nie można pobrać tej krwi. No nie można krwi pobrać, przecież ta laborantka przychodzi o 9 dopiero. A potem musi iść, to tak czy owak do tego, po dziecko, do przedszkola. Nie idzie, no to nie idzie. To wszystko musi zmienić, to musi, tak, musi być zupełnie inaczej. To wie co, panie Moszyk, jak to zmienić? Ten plan wymyśliłem sobie, zaakceptowała moja promotor, powiedziała, że jest niezły, no więc ja to zrobię. Jak pan nie chce, nie może mi pomóc, to nie może. No ale nie, no niestety muszę to robić sam. Poszedł pan Moszyk poskarżyć się do profesora. No profesor przyjeżdżał tam od czasu do czasu, żeby się dowiedzieć, jak to wszystko idzie. No więc wybuchła burza w szklance wody. Pan profesor się wkurzył, że jak to jakiś tam asystencik czy doktorancik śmie się w ogóle tutaj panu Moszykowi przedstawić, że on tu musi swoje, on to decyduje. No więc moja <laughs> pani docent poszła do niego. No i wywalczyła przynajmniej to, że on mi nie przeszkadzał. Ale pomocy z jego strony nie miałem absolutnie żadnej. Jak to dalej wyglądało? No więc potrzebne były króliki. Potrzebne były króliki, no króliki musiałem sobie kupić sam. Kupić sam to proste. Króliki musiały być co najmniej o wadze 5 kilo, żeby w ogóle nadawały się do tego, żeby prowadzić eksperyment. No i nieopodal tej pracowni eksperymentalnej, to znaczy nie trzeba było iść daleko, był właśnie taki facet, który hodował króliki. No więc rozpoczynała się rozmowa o królikach w ten sposób, że no wie pan, potrzebuję, ja to, łe panie, pyski podostawały kanciate, takie panie kanciate pyski podostawały i zdechły.
No jak, no nie ma pan tego? No panie, no, a potem jak panie one zdechły, to inne, panie, pan dostaje ten ból w uchu dostały, panie. Ten ból w uchu, a jak oni ten ból w uchu dostały, to ja to, panie, naftą w to ucho i tak wyszorowałem. No tak, no, że potem pyski kanciate podostawały. Łe, panie, nie idzie, nie ma królików, a pyski podostawały kanciate. No w każdym razie <laughs> jakoś się rozmowa kończyła w ten sposób, że pan hodowca królików dostał jakąś tam kwotę pieniędzy, no i dostawałem królika, który jeszcze właśnie wybłagany przyszedł. Jak to się wszystko działo? Musiałem wstać o godzinie, znaczy o 3:15 przejeżdżał tramwaj, który mnie mógł dowiózł na Marii Magdaleny, tak się nazywała ta ulica. O 3:15 to był nocny tramwaj i musiałem na niego zawsze zdążyć, bo inaczej nie było mowy, żebym rozpoczął pracę. Byłem gdzieś około 4:00 z królikiem już w pracowni, miałem klucz do pracowni, musiałem go wstawić w taki, ja wiem, takie pudełko, unieruchomić go w jakiś tam sposób. Królik nie był grzeczny. No i podkłuć się do żyły i wprowadzić go do narkozy, żeby zwierzę nie cierpiało. W ogóle muszę powiedzieć wszystkim, którzy mogą się teraz zezłościć na to, że na zwierzętach robiliśmy eksperymenty. W tym czasie robiła jeszcze eksperymenty moja koleżanka i jeszcze jedna koleżanka. Pierwszym i zasadniczym elementem było to, żeby królik nie cierpiał. On musiał dostać narkozę, znieczulenie miejscowe, cokolwiekśmy robili i to musiało być opisane w pracy doktorskiej. No dobrze, przeprowadziłem te badania, no ale teraz trzeba było się postarać o literaturę, pozycję z literatury, jak to na temat wstrząsu leci. O, trzeba się postarać. Trzeba pójść do biblioteki. W bibliotece można było czytać, ale nie można było kopiować. Żeby móc skopiować, było podanie do rektora Akademii Medycznej, żeby w ogóle ile, jaki artykuł, co musiało być wszystko wymienione. Internetu naturalnie marzenie ściętej głowy. Więc w końcu trzeba, ja miałem powyżej 100 pozycji, to trzeba było jeszcze przeczytać, przejrzeć, bo każda pozycja, jeżeli ja piszę o tym, że coś tam było, to muszę podać, kto to napisał, jaki numer i na końcu była cała lista publikacji, które wziąłem pod uwagę w ocenie, w opisie czy w przeprowadzaniu badań, gdzie, co i jak. No, pisanie tego? <laughs> Kiedy? Pisanie? Jak? Na maszynie? W czasie dyżurów? Bo trzeba było jednocześnie jeszcze, oprócz tego stypendium, w jakiś sposób tam zarabiać na utrzymanie. No i w Moja <laughs> główne zadanie w czasie dyżuru było czekanie na wyjazdy. Ja robiłem dyżury w karetce reanimacyjnej. No i w tym czasie, kiedy było wolne, pisałem to ręcznie, a potem trzeba było to pisać na maszynie. No ale kto miał maszynę wtedy? W Instytucie Pediatrii była maszyna elektryczna, a kto umiał pisać w ogóle na maszynie, to było tak. Nikt nas tego nie uczył. Pewnie wspomniał tam pan profesor na ginekologii, że trzeba uczyć się pisać na maszynie, ale po pierwsze, skąd tą maszynę w ogóle dostać? No, w każdym razie moja praca wyglądała w ten sposób, że właśnie na dyżurach, czy to były w intensywnej terapii, czy w pogotowiu, na tej erce, mogłem tę pracę pisać. Oczywiście etapami i pani docent sprawdzała zawsze tu koleg, o, a to pan sprawdzi, czy pan tak przypuszcza, czy pan twierdzi, czy to jest sprawdzone, czy to pan zrobił, czy to kto inny. Wszystko dokładnie siedziała z tym paluszkiem, na każdej stronie jechała i każdy punkcik trzeba było udokumentować, powiedzieć co i jak. A w międzyczasie miała się nam urodzić córka. Ha. Więc jak to teraz zrobić? Ja, będąc anestezjologiem, chciałem, żeby ten poród odbył się w warunkach optymalnych. Parę miesięcy przed porodem przyjechał do zakładu anestezjologii na zaproszenie właśnie pana profesora, pan doktor John Bonica. To jest postać niesamowicie barwna, który nawet zarabiał na swoje studia, będąc wrestling, to się nazywa, zdaje się, w Stanach, że to no, niesamowity gość. W każdym razie uważa się go za ojca terapii bólu. I on był propagatorem znieczulenia zewnątrzoponowego i zorganizowano w wielkiej sali wykładowej, właśnie w klinice ginekologii i położnictwa, jego wykład na temat znieczulenia do porodu. Ja oczywiście poszedłem na ten wykład i on opowiada o tym wszystkim, zakończył ten referat: jeżeli moja córka będzie rodzić, to ja jej własnoręcznie wykonam znieczulenie zewnątrzoponowe do porodu. No więc ja mówię, jeżeli on swojej córce, to ja mojej żonie naturalnie też. No ale ja sam nie mogłem tego zrobić, a poza tym nie było do tego sprzętu. No więc zwątpiały, napisałem do mojej rodziny w Australii, że będę miał właśnie Będę miał dziecko, żona będzie rodzić, wtedy jeszcze nie było wiadomo, jaka będzie płeć dziecka, żeby się ewentualnie postarali o zestaw do znieczulenia zewnątrzoponowego. No i dostaliśmy ten zestaw do znieczulenia zewnątrzoponowego. Poszedłem do szefowej anestezjologii właśnie na Polnej i wręczyłem jej, mówiąc, że bardzo bym chciał, żeby tak było. No oczywiście kolega, no przeprowadzimy na pewno. No i rzeczywiście przeprowadzili. Nasza córeczka urodziła się właśnie na Polnej. Opiekował się nią ojciec najlepszej przyjaciółki mojej żony, który był wtedy docentem i postrachem wszystkich studentów, <laughs> który był rzeczywiście doskonałym położnikiem i w ten sposób przyszła na świat moja córka, co razem z moim szwagrem, nie powiem, że opiliśmy, bo to nie leżało w moich doświadczeniach pić zbyt wiele alkoholu, ale uczciliśmy lampką dobrego koniaku, który szwagier właśnie przywiózł w domu studenckim. To była gdzieś godzina pierwsza czy druga. I akurat ten kolega, który się mną opiekował na Długiej wtedy w czasie kursu anestezjologicznego, bardzo zręczny zresztą, wykonał to znieczulenie zewnątrzoponowe, które funkcjonowało bardzo dobrze i dziecko urodziło się bezproblemowo. I na tym skończę dzisiaj, bo to już czas zaawansowany. Jeśli się Państwu podobało, to przekażcie to przyjaciołom i znajomym. W każdym razie poród w znieczuleniu zewnątrzoponowym powinien mieć każdy, kto tego zapragnie. Będę ciekaw komentarzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Dziękuję za uwagę.